Obfitość daru Bożego jest hojna i zaskakująca. Niekiedy Pan Bóg daje dary trudne, bo wielkie i nieogarnione, dary, których nie mieści człowiek w sobie na teraz, dary opakowane w krzyż, w ofiarę i poświęcenie, którym dochodzi do zapomnienia o sobie i wyniszczenia siebie. Tam, gdzie Pan Bóg stawia człowieka w sytuacji trudnej, nietypowej i żąda zaufania, zawierzenia. I bierze Bóg człowieka jak malarz pędzel, by się nim posłużyć i malować dzieła Boże. Nie odgadnie człowiek dni swoich. Doświadczenie mówi o niepowtarzalności jedynej, o całkowitości, która nie powinna przepaść. Człowiek krzyczy rozumnością swoją o cel, o sens i często te rzeczy są ukryte. Wielu więc ludzi przeżywa swoje istnienie albo w jakimś zakłamaniu, albo w nieświadomości, albo w zdumieniu, albo w buncie. Życie człowieka jest cierpieniem. I do takich cierpiących ludzi przychodzi Jezus, który mówi: ufajcie mi, jam zwyciężył świat.
Ten świat Pan Jezus chce złożyć u stóp swoich, a Ciebie prosi o wszystkość Twoją, abyś pozwolił się uchwycić, obdarować i przynieść plon, ale nie ziemski, lecz wielokrotny, wieczny. Do potężnych spraw Pan Bóg powołuje swoich. Ochrzczeni w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego są Boży, a życie ludzi wiary rzadko bywa typowe, ukrzyżowane jest zawsze. Dlatego, tak jak Jezus ociera łzy i daje cudowny pokarm głodnym, tak do Niego trzeba przyjść z troską największą i przyjąć od Niego to, co On daje, bo życie w czasach zdumiewająco nietypowych potrzebuje wielu ludzi ofiar ukrzyżowanych, którzy zapomną swego, będą w całkowitości Boga. Może w Adwencie łatwiej to zrozumieć, bo Adwent, czekanie na wielkie nadejście, jest czekaniem na wielkie nadejście Boga Zbawiciela, który przychodzi po to, aby dać się ukrzyżować dla umiłowanych ludzi, marnych, zagubionych, zakłamanych. Któż ocali człowieka? Kto człowiekowi przyjdzie z pomocą? Na odpowiedź Bóg ma wieczność. Na zaistnienie człowiek też otrzymuje wieczność. Nie ma takiego sposobu czy wzoru, wzorca, matrycy, systemu, doświadczenia, którym dałoby się objąć niepowtarzalne życie pojedynczego człowieka. Jedyną miłością rozwiązującą problem jest Bóg. Zaufasz, wytrwasz, pozwolisz się dotknąć, On cię obdarzy, osłoni i poprowadzi. Taki Bóg będzie towarzyszyć w codziennej niepomyślności i trudzie.
Świat krzyczy o zabawach i użyciu. A ty wiesz, że to nie tylko nie jest dla ciebie, ale to jest przeciwko tobie. Dlatego reklama i wrzask świata są kłamstwem. Jeno Jezus, który jest i drogą, i prawdą, i życiem, może być dla ciebie spełnieniem i ocaleniem. Daj się Jemu otoczyć. Chciej się w Nim osłonić i pogrążyć. Jeszcze raz powiedz Jemu, że cały Ty i wszystko Twoje to Jego. Wyznanie wiary jest oddaniem się i zawierzeniem. Ma to zawsze posmak cierpienia i rezygnacji ze swoich marzeń i racji. No cóż, człowiek nie obliczy samego siebie na tej ziemi, bo odkrył cząstkę swego udziału z wiecznego bytowania. Człowiek niewiele otrzymał, niewiele pojął. Pozostaje człowiekowi nieupragniony owoc, lecz wierność bieżącej chwili, każdej chwili, wytrwałość w łasce, a o całość i spełnienie zatroszczy się Bóg. Pokrzepienie jest umocnieniem w trudzie. Najpiękniej mówi o tym Pan Bóg, gdy mówi o sobie, że otrze łzy z każdego oblicza, odejmie hańbę ludu całej ziemi, bo przyrzekł. W tej liczbie miał i Ciebie na myśli. Dlatego wiara jest też czekaniem na Boże pokrzepienie, którego szczytem będzie wieczne zbawcze uszczęśliwienie. Aby nie ustać w drodze w życiu, aby się nie zniechęcić i nie załamać, i nie wycofać, nie zbuntować, nie zrozpaczyć, to gdy płoniesz od trudów i męczeństwa, wspomnij na to, że Bóg otrze łzy i pot z Twojego oblicza i odejmie hańbę i zabierze wszelkie zło. Jeśli pozwolisz się obdarować, to obdarowanym będziesz. Jeśli pozwolisz się ukochać i obdarować i ocalić, to ocalonym będziesz. Byleś uchylił.
Drzwi wolności, które są Ci dane, abyś decydował i wybierał, trudził się i zasługiwał, abyś miał udział w heroizmie, a przez to udział w chwale samego Boga. Dlaczego życie takie trudne? Bo Cię taką wielkością Bóg ukochał. I dlatego daję Ci udział w krzyżu, abyś miał udział w zwycięstwie krzyża i udział w chwale krzyża. Aby życie Twoje utrudzone zamieniło się w chwalebne. Abyś kiedyś radował się tym, jak wielkiego Boga Bóg dał Ci siebie jako wielkiego Boga, z jakim Bogiem jesteś i byłeś w relacji, we współbrzmieniu. Bez myśli o Bogu to życie byłoby goryczą i beznadzieją. I ci ludzie, którzy zagubili pamięć o Bogu, chronią się od rozpaczy przez błędne, marne, ale zastępcze zainteresowania, które ich całkowicie pochłaniają, angażują. I to niewątpliwie trudne i pracowite zaangażowanie chroni od rozpaczy, ale nie rozwiązuje problemu. Dlatego trzeba każdemu człowiekowi wyzwalającej prawdy i pokorę, by prawdę znać, prawdę przyjąć i prawdę zastosować. Tu potrzeba wiele męstwa, wiele uczciwości względem siebie, wiele roztropności, bo prawda może być tak przerażająca, że człowiek od niej ucieka. Ale czy jest ucieczką? Jest ucieczka przed prawdą? Przed prawdą ucieka się tak jak przed śmiercią. Gdzie uciekniesz, tam śmierć czeka na ciebie. I z prawdą podobnie. Dlatego prawda, czyli dar Bożego zamysłu, prezent dla ciebie na całą wieczność. Oto rzeczywistość, z powodu której Bóg cię wytrwale kocha i nieustępliwie powołuje do tego, byś był z Nim. Byś pozwolił Bogu na wiele, na wszystko, na do końca.
Taki to Bóg i innego nie będzie, innego nie oczekujesz. Proś Pana Boga o cierpliwość, gdy cierpisz, o wytrwałość, gdy walczysz i o mądrość, gdy nachodzą cię straszne wyobrażenia i ciemne myśli. Nie jest tak, jak widzisz, nie jest tak, jak przewidujesz. Nie trafisz za Bożą wielkością i Bożym zamysłem. Dlatego wskazania wiary są ci koniecznie potrzebne, abyś szedł drogą do owocu wiecznego. Wskazania prawdy, normy przykazań gwarantują ci bezpieczną podróż do Ojczyzny zbawienia. Bo gdy się tak zmierzy wszystkie użyteczności i atrakcje tego świata, gdy się to wszystko zmierzy spojrzeniem Boga i pytaniem, czy warto było, to okazuje się, że ostoi się tylko to, co jest trwałością w oczach Boga, tego może być niewiele. Dlatego proś o mądrość, byś nie walczył o zgubę dni swoich. Proś o pokorę, byś się nie zniechęcił i wytrwał do końca. Proś Boga o to, by dalsze Twoje życie mogło być owocne przez to, że Bóg w Tobie będąc będzie Cię ocalał z każdej sytuacji Twojego bytowania, gdzie mógłbyś być zagrożony lub wystawiony na próbę. Z różnych stron można na to patrzeć i na to wszystko trzeba patrzeć ciągle jeszcze tak po Bożemu, z logiki Bożej. To może wtedy się nie zrozpaczysz i krzycząc Boże ratuj, a nie widząc przy tym owoców, gdy zaufasz, to zobaczysz owoce swego miłowania z wysokości wiecznej, gdzie przekonasz się, iż Bóg daje, nie odmawia, przychodzi, ratuje, pielęgnuje, ciągle woła i woła, bo Bóg jest miłującym wołaniem przebaczającym. Bóg otwiera oczy zaślepionym. Bóg sprawia, iż ludziom zabierane są iluzje ich życia i błędne zaangażowania po to, by ocalili sobie w sobie prawdę i zapragnęli miłości Boga. Życie Twoje, niewątpliwie sztormowe, wymaga konieczności Boga i zaufania Jemu. A wtedy sztorm codzienności przeżyjesz i ocalejesz.